Rozluźnij, obwieś ręce, ciach. I dobra, zaczynamy wody.
Tak jest, napij się wody, ja chwilę wytłumaczę, co dzisiaj robimy. Dzisiaj robimy w pierwszej kolejności marsz, następnie będziemy boksować, ale nieco inaczej. Staniesz w lekkim rozkroku, zaciśniesz pięści i kiedy przechodzimy do lekkiego wykroku w prawą stronę, lewą ręką boksujesz, kiedy w lewą stronę, to prawą ręką boksujesz, czyli wygląda to następująco. Ściągasz ręce do gardy, czyli środek masz gardę. Gdy schodzisz na tę stronę, wyprowadzasz cios, garda, prawy, garda. Nie? To jest boks. Potem robimy skip C, czyli pięty o poślady, następnie pajacyki równoległe, czyli jedna ręka, jedna noga z przodu, przeciwległa ręka w górze i przeskakujemy. Potem przechodzimy na ćwiczenia w klęku podpartym, a więc wzniosy nogi do góry, do środka w bok, do góry, do środka w bok. Następnie druga noga, przekładamy się na do leżenia na plecach i jedna noga w górze, hop, wzniosy bioder, jedną nogę, a potem drugą. A więc dzisiaj bardzo mocno na pośladki, jeśli chodzi o część siłową, same pośladki. Także szykuj się, okrągły pośladek po tym treningu można zrobić. Działamy! trzy, dwa, jeden, maszerujemy wysoko kolana. Wysoko kolana, maszerujemy. Ale naprawdę bardzo wysoko podnosimy kolana. Działamy, działamy. Palce od stóp zadrzyj do góry. Stopy mają być podciągnięte w górę. Brzuszek spięty. I za chwilę przejdziemy do szerokiego rozkroku i będziemy boksować. Powiem pierwsze słowo, garda za dwa, jeden, szeroki rozkrok, garda i boks, druga strona. Hop i hop. Zawsze do lekkiego przysiadu, hop, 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 hop. Garda, boks, garda, boks, garda, boks, garda, cios, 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 cios. Jeszcze pięć sekund. Hop, hop, trzy, dwa, jeden, skip C. Dawaj, od razu. Wstajesz i działasz. Pięty o poślady. Ręce pracują, łokcie zgięte. Cały czas w tej samej pozycji. Działaj, działaj. Lecimy, lecimy, lecimy. Następnie będzie pajacyk równoległy. Trzymaj jeszcze piętnaście sekund. Stopy do góry. Lecimy, lecimy, lecimy. Trzy, dwa, jeden. Pajacyk równoległy, jedna stopa do przodu, przeciwległa ręka do góry i skacze. W następnej serii zrobimy to automatycznie. Zapamiętaj.
Przygotuj się do klęku podpartego za chwilę. To będzie następne ćwiczenie. Trzy, dwa, jeden. Klęk podparty. Lewa noga pracuje. Góra, dół, bok. Góra, dół, bok, dół. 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 Góra, dół, bok, gór. Bok, trzy, dwa, jeden. Zmiana nogi. Góra, dół, bok i dół. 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 I trzy sekundy. Dwa, jeden. Plecki.
Wzniosy bioder z jedną nogą uniesioną w górze. Góra, trzymaj, Góra, trzymaj,
dół. dół. Góra, dół. Góra, dół.
Góra,
dół. Góra, dół. Góra, dół. Góra, dół. Góra, Góra, dół.
dół.
Góra, dół. Góra, dół. I trzy, dwa, jeden. Zmiana nogi. Góra, dół. Góra, dół. Góra, dół. Góra, dół. Zawsze na górze chwilę przytrzymaj. Dół. Góra, dół. Góra, dół. Taka mikrosekunda. Dół. Na górze. Góra, Góra, dół.
dół.
Góra, dół. Góra, dół. Góra, dół. Góra, dół. Trzy, dwa, jeden. Stop. Dobrze. Odpocznij, napij się wody i działamy z drugą serią. Teraz już wszystko wiesz, co należy robić, a więc nie będziemy zatrzymywać się na tłumaczenie, tylko będziemy od razu działać z kolejną serią instantly. Od razu. Dobrze, odpocznij, masz jeszcze grube pół minuty. Grube pół minuty.
Co wziąć?
Co?
Wczoraj byłem
Go. Dobra, przygotuj się. Masz piętnaście sekund i zaczynamy od marszu. A więc pomaszerujemy sobie. Jacek chyba na imprezę. Dzisiaj na dzień nagrywek to piątek. A więc Jacka nosi. trzy, dwa, jeden i maszerujemy.
Jest po prostu gorąco.
Co?
Już jest wiosna.
Tak, jest wiosna, piękna wiosna za oknem. Dobra, maszerujemy. Maszerujemy. Hop, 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 hop. I dalej boks. Szeroki rozkroki. Hop i hop. Hop i hop. Garda. Hop, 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 hop. Przygotuj się, następny będzie skip C. Hop, boksujemy. Hop, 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 hop. Podłoga się zapadła. Dobra, skip C. Lecimy. Skip C. Piekło chce mnie wciągnąć za ten trening chyba. Lecimy, lecimy, lecimy! dziesięć sekund jeszcze. I będą przeskoki. trzy, dwa, jeden, przeskoki. Hop! Przygotuj się, za chwilę schodzimy do klęku podpartego i będzie pracować poślad. Za trzy, dwa, jeden, dół. I pracuje pośladek. Lewa góra i bok. Góra i bok. Góra i bok. Góra i bok. Góra, trzymaj spięty też brzuch cały czas. Bok. Góra i bok. Góra i bok. Góra i bok. Góra. Trzy, dwa, jeden. Zmiana nogi. Góra i bok. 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 Przygotuj się, za chwilę na plecy pójdziemy. Góra. Bok. Trzy, dwa, jeden. Zmiana.
Ok, i teraz wzniosy bioderek z prawą nogą w górze. Hop. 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 Chwilę utrzymaj na górze. Hop. I hop. I hop. I hop. I hop.
Trzymaj, trzymaj jeszcze pięć sekund.
Hop.
Trzy, dwa, jeden. Zmiana nogi.
Góra. I góra.
I hop. I hop. I hop. I hop. I hop. Góra. I góra.
I góra. I góra.
dziesięć sekund.
Góra. Góra.
I góra. I trzy, dwa, jeden. Starczy. Dobrze. Odpocznij sobie. Minutka odpoczynku i jedziemy dalej. Dobra, piekło zamurowane. Dobrze. Napij się wody. I lecimy dalej. Przypominam, że będzie za chwilę marsz, a więc wysoko podnosimy nogi, maszerujemy żwawo. Także przygotuj się. Mięśnie czworeczki popracują, ale i pośladek, i brzuszek. Więc niepozorne ćwiczenie, a naprawdę robi robotę. Trzy, dwa, jeden, góra. Działa. Maszerujemy wysoko kolano, podnosimy wysoko. Trzy, dwa, jeden. Szeroki rozkok, garda, boks, boks, cios, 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 hop, cios, hop, hop, hop. Działaj, działaj. Jedna, druga. Tempo, tempo, Hop, trzy, dwa, jeden, skipce. Dawaj, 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 dawaj. Mobilizacja od razu. Następny będzie pajacyk równoległy. Trzy, dwa, jeden, pajacyki. Działaj, działaj, działaj. Następnie przejdziemy za chwilę do klęku podpartego. Przygotuj się. Za trzy, dwa, jeden. Klęk podparty. Noga lewa, góra i bok. Góra i bok. Góra i bok. Góra, bok. Góra, bok. Góra i bok. Góra i bok. Brzuszek spięty. Góra i bok. Góra i bok. Trzy, dwa, jeden. Zmiana nogi. Góra i bok. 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 Pracuj, pracuj, jeszcze trochę. Bok. Góra i bok. Trzy, dwa, jeden. Plecki i wzniosy nogi lewa, noga w górze. Hop, dół. Hop, chwilę utrzymaj dół. Hop, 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 dół. Hop. Trzy, dwa, jeden. Zmiana nogi. Hop, dół. Hop i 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 dół.
Hop. Dół, dawaj, jeszcze pięć sekund. Trzy, dwa, jeden, hop. Dobrze, odpocznij. Pięknie. Mamy trzecią serię za, serię za sobą, a więc napij się wody i ruszamy z czwartą, ostatnią serią, która zrobi ci dupę ze stali. Byłem ciekaw reakcji Jacka, pewnie wy też tak samo zareagowaliście.
Jaki kawalarz. Do kabaretu.
No.
Chłop zabawę się przebrał.
Dobrze. pięć sekund i ruszamy z serią. trzy, dwa, jeden, marsz! Widzę, że piekło chce mnie wciągnąć.
Kurde.
trzy, dwa, jeden, rozkrok i garda, boks i boks! Cios, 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 cios. Hop, i hop, i hop, i hop, i hop. I cios, i jedna, i druga, i jedna strona, druga. Pu, i pu, pach. Trzy, dwa, jeden i lecimy ze skipence. Działaj, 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 działaj. Go, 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 go. I następne będą przeskoki. Także przygotuj się. Trzy, dwa, jeden i lecimy. Woo, woo. Zaraz schodzimy na podłogę. Trzymaj.
Trzy, dwa, jeden. Klęk podparty i lewa noga. Góra, bok, góra, bok, góra, bok, góra, bok, góra, bok, góra, bok, góra i bok. Trzymaj, trzymaj. Góra i bok, i góra, i bok, góra i bok, góra i bok. Trzy, dwa, jeden. I zmień stronę. Góra i bok, i góra, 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 i bok. dziesięć sekund. I góra, i bok, i góra, i bok, i góra, i bok. Ostatnie. Góra i bok. Zmiana na plecy. Prawa noga w górze i góra, dół, góra i dół, góra i dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra i dół, góra i dół, góra i dół, góra i dół i zmiana nogi. Góra i dół, i góra i dół, i góra i dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra i dół, i góra, i dół. Trzymaj dziesięć sekund. Dół i góra, i dół, i góra, i dół, i góra, i dół. Trzy, dwa, jeden, starczy. Dobrze, bardzo dobra robota, piąteczka. Jest moc. Dobra. Odpocznij chwilę, napij się wody i Jacek cię schłodzi. Może będzie kiedyś taka technologia, że będzie kogoś można śmigusa, dyngusa podać przez kamerę. Komputer. Ale jak to? Mamo! Ja przecież nie mogę mieć komputera, bo nie mamy podłączenia kanalizacji.
I w tym, nad, na górze monitora pompeczka z wodą. Jak spryskiwacze są.
No. No.
Alright, jeszcze chwileczkę, ale już możemy zacząć maszerować.